Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Wydarzenie Dnia. Szanowni Państwo, wydarzeniem dnia według mnie jest wywiad pana ministra Waldemara Żurka i deklaracja, że rozliczy fałszerstwa wyborcze. Pan minister Żurek nie kontestuje wyboru na prezydenta Nawrockiego. Wiecie Państwo, ja nie wiem, czy został wybrany prawidłowo, czy nie, jaki był stosunek głosów. Natomiast wiem, że skoro nie wypowiedział się tutaj Sąd Najwyższy, no to w takim wypadku nie zostały spełnione wszystkie formalne wymogi, żeby był zaprzysiężony. No zrobił to Hołownia, miejmy nadzieję, że kiedyś do tego wrócimy. No, ale niezwykle ciekawy wywiad. Pan minister Żurek mówi tutaj również o odbetonowaniu prokuratury, ale szczególnie ta kwestia, o której pan minister mówi, sprawdzenia tego wyniku, jest niezwykle istotna. Wiecie Państwo, bo w 27 roku nie będzie możliwości, po tym, jeżeli tutaj te śledztwa będą się toczyć, nie będzie możliwości kolejnego zmanipulowania wyborów. Wszystko jedno jest mi, kto oszukiwał, czy na korzyść Trzaskowskiego, czy na korzyść Nawrockiego. To wszystko powinno być przeliczone. Nie może być taka metoda, jaką usiłowano te sprawy zakopać pod dywan, czy bagatelizować. To znaczy, jeżeli u Trzaskowskiego sfałszowano, nie wiem, ileś głosów, u Nawrockiego tyle głosów, no to to się, prawda, znosi, bo fałszowano u jednego i drugiego. Trzeba rozliczać wszystkie fałszerstwa. To jest niezwykle ważne. I co mówi minister Żurek? To jest wywiad w Onecie z panem Radosławem Stankiewiczem. Minister Żurek o wyborze Nawrockiego. Tutaj mam zupełnie inny pogląd niż mój poprzednik. Chcę zapytać o taką fundamentalną kwestię, czy pan uznaje w ogóle Karola Nawrockiego za prezydenta? Pytam dlatego, że pana poprzednik, Adam Bodnar, zmieniał zdanie, raz kwestionował legalność wyborów, innym razem uznawał wyniki za wiążące. Chciałbym usłyszeć, czy Waldemar Żurek uważa Karola Nawrockiego za legalnie wybranego prezydenta. W momencie, gdy mamy dopełnione procedury, to jest odpowiedź, które odbyły się w Sejmie, to po zaprzysiężeniu, jeżeli władza polityczna Zdecydowała się na ruch, to ja jako prawnik, były sędzia, a obecnie prokurator generalny, nie mogę uznawać nielegalności wyboru prezydenta. Wcześniej legalność potwierdziła Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, której pan nie uznaje za izbę legalną. Czy pan uważa, że doszło do takiej sanacji decyzji Izby poprzez zaprzysiężenie? I teraz odpowiada pan minister Żurek. Ja dalej nie uznaję tego orzeczenia. Karol Nawrocki jest prezydentem, bo został zaprzysiężony. I tutaj właśnie Hołownia, widzicie państwo, to wszystko jest kwestia Hołowni. Bo został zaprzysiężony. Dlatego, że mamy jakby dwa tryby. Z jednej strony Państwowa Komisja Wyborcza ogłasza wyniki, później mamy protesty i decyzję sądu. I tutaj nie ma tej decyzji, bo ja nie uznaję legalności tej izby, ani osób, które tam orzekały. Tutaj mam zupełnie inny pogląd, niż miał mój poprzednik. Ja bym tam nie poszedł i nie wstawał i nie mówił wysoki sądzie. Czyli nie poszedłby pan na posiedzenie Izby Kontroli Sądu Najwyższego w sprawie legalności prezydenta. Natomiast politycy uznali, że mieli, moim zdaniem, ku temu podstawy, zaraz powiem jakie, że przeliczenie głosów we wszystkich komisjach nie zmieniłoby wyniku. Prokuratorskie śledztwa nie zmieniłyby zwycięzcy. Oczywiście, to już odpowiedź znowu, te śledztwa dalej się toczą. Rozmawiałem z prokuratorami na ten temat. I wszędzie tam, gdzie obywatele pokazują, że mogły być nieprawidłowości w komisjach, prokuratorzy dokonują czynności procesowych. Dochodzi do przeliczenia głosów. Co więcej, ja te wyniki przesyłam Państwowej Komisji Wyborczej, do pana sędziego Marciniaka. Ciekawy jestem, kiedy odbierze to zaświadczenie wydane Karolowi Nawrockiemu o ilości głosów, którymi zwyciężył. Przepraszam. To jest niezwykle istotne. No bo to już chyba jest fałszywe, które dał. A nieprawdziwe, przynajmniej stwierdzające nieprawdę. Co wynika z tego ponownego przeliczenia głosów? Tych śledztw jest 19. Ogólnie są różnice na niekorzyść pana Nawrockiego, czyli źle policzone głosy. Jego kontrkandydat Rafał Trzaskowski miał lepsze wyniki niż wynikało z publikacji w danej komisji. Ale jednocześnie te wyniki nie rzutują na całokształt. Podejdźmy do tych 19 śledztw trochę inaczej. Czy to były pomyłki, czy prokuratura ma podejrzenia, że doszło do fałszerstw? W kilku przypadkach jest podejrzenie, że doszło do fałszerstw, ale w większości to są pomyłki. I musimy mieć tego świadomość, że tak się dzieje przy wszystkich wyborach. Ja bym jednak chciał bardzo intensywnie zbadać tę aplikację, o której bardzo głośno.
Mówimy o aplikacji Prawa i Sprawiedliwości, która służyła do eliminowania ludzi, którzy mieli głosować w kilku miejscach z zaświadczeniem. Takiej historii realnie nie ma, a aplikacja była używana i znamy przypadki powstrzymywania ludzi przez członków komisji, aby korzystali z tej aplikacji. Muszę się zagłębić w tę sprawę, ale na pewno jeśli okaże się, że rzutowało to na wynik, to my będziemy te wyniki skrupulatnie liczyć. Słuchajcie Państwo, to co mówimy. Bo ja bym chciał tutaj obywateli zapewnić, że moje podejście do tego jest zupełnie inne. Czy pan nam da odpowiedź na pytanie, panie ministrze, ilu realnie do jednego wyborcy miał Rafał Trzaskowski, ilu realnie co do jednego wyborcy miał Karol Nawrocki? Czy jest pan w stanie podjąć takie zobowiązanie? W tych komisjach, które zostaną przebadane przez prokuraturę, to się nie zakończyło. I tu chciałem wyraźnie powiedzieć, że my prowadzimy te śledztwa. Jeżeli ja słyszę, że ktoś, kto zna się na statystyce, mówi, ale tu jeszcze w 400 komisjach jest uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa, to będziemy liczyć. Bardzo dobrze. Naprawdę proszę mi wierzyć, gdybym miał podejrzenia, że było to robione na taką skalę w Polsce, że trzeba było zarządzić przeliczenie głosów we wszystkich komisjach, nawet 5 minut bym się nie zawahał. Ale nie mam takiego podejrzenia po tym, co zobaczyłem w prowadzonych śledztwach. Natomiast chciałbym, żeby to, co zostanie przeliczone pracą funkcjonariuszy, żeby to trafiło jednak do PKW, żeby zastanowiła się nad tym, rozmawiałem ze specjalistami, którzy zajmują się prawem wyborczym. Okazuje się, że brakuje wprost procedury w kodeksie wyborczym, która pozwalała po tym orzeczeniu w Izbie Kontroli zmienić wynik. Ja uważam, że tę procedurę trzeba zmienić, bo każdy obywatel w Polsce musi wiedzieć, że jego głos nie wpadł do kosza. I ten wywiad, szanowni państwo, jest naprawdę niezwykle istotny. Tak, ja zawsze z państwem rozmawiam, mówię to, co myślę. Zrozumcie, szanowni państwo. To jest straszny problem dla PiSu i dla Jarosława Kaczyńskiego, dla tych działań Czarnka, tych ich działaniach przy wyborach. Po takiej deklaracji i po takich działaniach prokuratury, która będzie skrupulatnie wyjaśniała wszystkie nieprawidłowości w komisjach wyborczych, to te struktury terenowe PiSu będą miały straszny problem, żeby wyznaczyć kogoś do przyszłych komisji wyborczych, bo ludzie, kogoś, kto będzie chciał tam coś nagiąć. Spodziewam się, że ludzie nie będą chcieli fałszować, ludzie będą chcieli normalnie funkcjonować. To jest niezwykle istotne. Nie rozumiem, dlaczego do tej pory nie został rozliczony człowiek, który instruował, pokazywał w internecie W jaki sposób można sfałszować hologram na tym zaświadczeniu do głosowania. On pokazywał, miał ileś tych dokumentów. No wiecie Państwo, no, to jest naprawdę nie do pomyślenia, że można instruować i pokazywać, w jaki sposób dokonywać przestępstw i to nie jest badane przez organy ścigania. I to tam, no gdzie, no to sobie pokazał pan. To jest niezwykle istotne, bardzo, bardzo ciekawy również pan minister Żurek powiedział się w tym wywiadzie odnośnie rozbetonowania prokuratury, czyli tych wszystkich ludzi mianowanych przez Zbigniewa Ziobrę. I bardzo ciekawie powiedział, jak będą traktowani neosędziowie. Ten wywiad pokazuje, że to nie ma jakiegoś bicia pałką po głowach w takim szale dokonania zemst. Spokój. Tutaj minister Żurek podchodzi bardzo pragmatycznie. Minister Żurek tłumaczy, że będą wyciągane konsekwencje do neosędziów, do tych, którzy już na przykład na podstawie wyroków trybunałów i sądów europejskich przynieśli straty dla Skarbu Państwa, bo na podstawie tego, że uczestniczyli w wydawaniu jakiegoś postanowienia, no okazuje się, że obywatele mają od Skarbu Państwa zwrócone pieniądze. I pan minister mówi, że ten człowiek musi się liczyć z tym, że jeżeli będzie po tym, kiedy już tak się stało, po raz kolejny wychodził na salę sądową i będzie dalej wykonywał te obowiązki, no to już ma pełną świadomość, że jego działania przysparzają tylko, po pierwsze łamie prawo, a po drugie jego działania przysparzają strat dla Skarbu Państwa. I do tych ludzi będą wyciągane konsekwencje. Tak, to jest bardzo, bardzo ważny wywiad. Polecam Państwu ten wywiad w Onecie. Tutaj jest szereg kwestii poruszonych. Mnie najbardziej zaintrygowała ta kwestia sprawdzenia wyniku wyborów. Wiecie Państwo, w zestawieniu z tym, w jaki sposób zachowuje się Nawrocki, my naprawdę nie wiemy, ilu ludzi zagłosowano na Nawrockiego. Jeżeli damy radę zobaczyć, państwo będzie miało na tyle determinacji, żeby sprawdzić wyniki wyborów, uszanować ludzi, którzy poszli do wyborów, będzie niezwykle istotne. Skończy im się argument o tej przeważającej ilości ludzi, którzy dali im mandat zaufania. Nie wiemy, kto im dał naprawdę mandat zaufania. No a co się dzieje, jak zachowuje się pan Nawrocki, sami Państwo widzicie. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.